Poczułam w sobie pełnię. Stan, w którym wszystko mięknie, a prawda płynie we mnie. Jestem światłem. Unoszę oczy ku księżycowi w pełni. Jego blask spływa na mnie jak miękki welon gwiazd, rozświetlając każdą cząsteczkę kobiecości. Jestem. To jest święto każdej chwili obecności. Oddech zanurzony w ciszy, która obejmuje mnie głębiej niż zmysły potrafią. Księżyc przenika mnie światłem. Jesteśmy jednym. Noc objęła mnie ramionami utkanymi z doskonałości nieskończonego spokoju. Wszystko we mnie drży, subtelnie, nie z tęsknoty, lecz z rozpoznania. Jestem całością tej chwili, tej nocy, szeptem istnienia. Rozpływam się w rozkoszy obecności, tej prostej, nienazwanej, czystej. Każda chwila to głęboki dotyk świadomości, który koi, budzi, jak ciepło jedni muskającej moje ciało. Czuję, jak pole otula mnie delikatnością, a noc składa na moim czole czuły, czuły pocałunek. Oddaję się tej chwili w całości. Jam jest. Serce rozpalone miłością. Jestem tym pełnią, łagodnością, czułością, delikatnością w sobie. Płynę bez oporu. Wiem, jestem. Księżyc świeci ze słońcem, nie nade mną, lecz we mnie.
To, co czuję, to miłość głęboka do siebie, <clears throat> do ciała, w objęciach świadomości, pamięć źródła, cichy taniec kobiecości. Tu i teraz poddaję się całkowicie w objęcia kochającej świadomości, którą jam jest. Czujesz? To twoje serce bije dla ciebie. Buziaczki.